Witam Państwa. Po małej przerwie wracamy do tematów związanych z nieprawidłowościami przy rozliczaniu kosztów, przychodów nieruchomości wspólnych, czyli tak zwanych bloków. Zaproponowałem w grupie kilka tematów. Pierwszy to, i chciałbym, żebyście Państwo głosowali. Pierwszy temat zaproponowany to podsumowanie zebrań wspólnot mieszkaniowych. Większość z nich odbyło się lub już jest zaplanowanych, było zaplanowanych w pierwszym kwartale. Teoretycznie mogą się odbyć one w innym terminie. Zawiadomienie musi nastąpić w pierwszym kwartale na piśmie wszystkich właścicieli. Nie wiem, czy zostaliście powiadomieni, czy zebrania się od, od, odbyły już. Możecie pisać w komentarzu, ale chodzi o podsumowanie tych zebrań, jakie są przemyślenia. Drugi temat to pierwsze pięć lat bloku nieruchomości. Czy to jest sielanka, czy to już jest koszmar? Chodzi o to, jak zarząd, zarządca danej nieruchomości podchodzi do kwestii reklamacji, czy jest ich dużo, a może budynki są świetnie zbudowane, w co wątpię, bo widzę je, widziałem je. Trzeci temat to bardzo ciekawy i dotychczas najczęściej głosowany, porównanie sprawozdań finansowych wspólnot mieszkaniowych. Wystarczy, że je podeślecie do mnie lub opublikujecie w grupie. Najlepiej, żeby dane wrażliwe, typu tam jakieś imię, nazwisko, zamazać. Jeżeli nie, to ja ewentualnie to zrobię. I możemy sobie podsumować te, te właśnie sprawozdania finansowe, jakich one są bardzo sprytnie robione, jako że wspólnoty mieszkaniowe nie są wymienione w ustawie o rachunkowości. Nie jestem pewien, chyba V A T też, więc jakby mm, oni się tak próbują tłumaczyć, że mogą taką uproszczoną rachunkowość prowadzić. No i tak, żeby właśnie ci ludzie wszyscy biedni jakoś to zrozumieli. <laughs> Natomiast oni tak to przedstawiają, żeby wbrew wszelkim zasadom rachunkowości i finansów, w taki sposób, żebyście wy nie mogli zweryfikować tych danych krzyżowo. Ja to powiem na przykładach. Kolejny temat to ustanowienie zarządcy nieruchomości. I tutaj jest też bardzo ciekawy, jak sprawdzić, czy posiadacie zarząd, zarządcę, a może administratora. Bardzo często administratorzy podają się za zarządców, są to fikcyjni zarządcy. Tak, i to chyba wszystko. Natomiast tak, dam link do, do tych tematów i do grupy w opisie tego materiału, także możecie śmiało sobie głosować. A już niebawem przygotuję pierwszy materiał dotyczący wielkiego kryzysu na rynku nieruchomości, który właśnie się rozpoczyna i to będzie zupełnie, już w zasadzie się rozpoczął z rok temu, ale to będzie zupełnie inny kryzys, prawdziwy kryzys, który może potrwać wiele lat. Nie mówię, że wielce jakoś ceny nieruchomości spadną, ale na przykład deweloperzy przy nowych posiadający nadal trzydzieści procent przez spółki zależne czy jakieś tam niepowiązane, będą oferowali nowe mieszkania, umeblowane i tak dalej, z na przykład trzy miesiące za darmo, cztery miesiące za darmo, tak jak jest to w Stanach już obecnie i w niektórych miastach. I to będzie sprawiało, że w zasadzie wszyscy zaczną migrować z tych gorszych, starszych nieruchomości do nowych. Dodatkowo e, oczywiście rosnące koszty e, związane z utrzymywaniem nieruchomości, to będzie skyrocket, wszyscy ci administratorzy i tak dalej to sobie dopisują co chcą. Poza, ponad żadną kontrolą prokuratorzy, policja jakby bardzo słabo działa. Na świecie zupełnie inaczej, ale to też już praktycznie osobny materiał by trzeba było zrobić. Także kolejny materiał będzie właśnie o tym, co się zaczęło i dlaczego w mojej ocenie, to jest wszystko moje jakieś tam prywatne przemyślenia, a drogo było, teraz już będzie tylko tanio. I to będzie lawina, oczywiście ja nie mówię o jakichś losowych jeszcze, które mogą to przyspieszyć czynnikach, ale mówię o, o, o tym, co tak naprawdę musi nastąpić po piętnastu latach ciągłych, to jest tak naprawdę dwadzieścia czy dwadzieścia pięć lat ciągłych wzrostów takich bardzo, bardzo szybkich. Ja wiem, że pensje rosły, ja wiem, że inflacja, ale i dodruk i tak dalej, ale trochę to miało mm, taki charakter takiej piramidy finansowej, gdzie po prostu teraz może nastąpić taki moment, gdzie wszystko się zawali. Zachęcam i do głosowania, do wspierania tego kanału i do wysłuchania kolejnych materiałów. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pozdrawiam.